Trzeba by wypłukać grzejniki. A czemuż to? Kocioł chodzi przez tydzień, no po prostu tym, co było, i tyle mamy w filtrze magnetycznym. Woda, która jeszcze została w grzejnikach mimo przepłukiwania, ma kolor taki średni, mówiąc delikatnie. Się śmiałem właśnie tutaj z budowlańcem, że kawy mamy, całe wiadro kawy. Teraz piękne ujęcie na kibel. Jaka czysta woda. Czyściutka. No jak tego nie zrobisz, to to wszystko zostaje. Witam Was serdecznie po dłuższej przerwie. Dzisiaj będzie rzut okiem na płukanie instalacji, bo mamy zlecenie, żeby przygotować instalację do ogrzewania. Instalacja jest już poskładana, ale trzeba by wypłukać grzejniki. A czemuż to? No, nawet nowe grzejniki nie grzeszą czystością. Kocioł chodził przez tydzień, no po prostu tym, co było, i tyle mamy w filtrze magnetycznym. <laughs> Taka jest woda. Włączę Wam latarkę, bo chyba trochę kiepsko widać. No, widać, że jest czysto, w cudzysłowie. Także będziemy wypłukiwać wszystko z tych grzejników, a później napełnimy swoją stacją dobrą wodę z inhibitorem. Także będę Wam w trakcie pokazywać, jak to się dzieje. I teraz piękne ujęcie na kibel. Akurat nie zdążyłem, bo już zaczęło lecieć czyste, ale no, takie przelanie to po prostu no, wlewam sobie wodę w instalację. Chodzi to nam zasilanie. Przez to, że mam zamknięte tutaj, to musi to iść przez instalację. No i wraca mi tutaj do kibelka. Ja mogę sobie przelać jeden grzejnik. Otwieram kolejny. No, mogłem go na mocniej otworzyć, to się za chwilę jeszcze go otworzy. Jaka czysta woda. Czyściutka. No jak tego nie zrobisz, to to wszystko zostaje. Dobra. No ja mam jeszcze 5 grzejników. Teraz będę pozbywać się brudnej wody z grzejników, w sensie tej, która była tu na początku napuszczona. Jak zaraz się przekonasz, samo przepłukanie to nie wszystko, jeszcze trzeba zrzucić tą wodę, no i dopiero nalać taką, która należy, bo nie wszystko się da wypłukać. A poza tym, tak jak mówię, chcemy tutaj dać wodę z inhibitorem korozji. O, a jak widać, woda, która jeszcze została w grzejnikach mimo przepłukiwania, no ma kolor taki średni, mówiąc delikatnie.
Więc teraz zrzucę sobie całą wodę. I tak z każdego grzejnika, czyli trochę to potrwa. Później będę musiał puścić osmozą wodę przez rurki, żeby jeszcze się z rurek pozbyć, a dopiero później odpowietrzyć grzejniki i napełnić już do fulla wodą destylowaną. <laughs> Się śmiałem właśnie tutaj z budowlańcem, że kawy mamy, całe wiadro kawy. <laughs> Dobra, moi drodzy, teraz jestem przy kolejnym etapie. Czyli mam już odwróconą osmozę, pompka podwyższająca ciśnienie, żeby to szło szybciej. I teraz przelewam sobie wodę przez każdy grzejnik, a w zasadzie przez rurki, które przepływają do grzejnika. Czyli wpuszczam wodę czystą na zasilaniu. Teoretycznie brudna wychodzi mi na powrocie. I trzeba poczekać jakieś 5-10 minut, żeby po prostu, no w zasadzie około 5 minut, bo to wtedy mamy jakieś 7-8 litrów, czyli rurka zasilająca, powrotnia z grzejnika, a w zasadzie rurka zasilająca z grzejnika i powrotna się wyczyszczą, plus rurka powrotna z rozdzielacza. No, około 10 minut na grzejnik. I wtedy się pozbędziemy całej wody, która jest w tych rurkach. No i tak na każdy grzejnik. No a później trzeba napełnić układ, co też Ci pokażę. Napełnić no i odpowietrzyć. Dobra, powoli zbliżamy się do końca. Teraz odpowietrzam kocioł stacją płuczącą. Także tutaj zamknięte na instalację, a później po prostu wajcha tutaj, ta wajcha otwarta i się będą odpowietrzały grzejniki, a w zasadzie rurki do grzejników, bo grzejniki już odpowietrzone i napełnione. Dobra, myślę, że mu styknie. A i teraz 5-10 minut, to już jest akurat pikuś. Odpowietrzymy. Będzie gitara. Drym, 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 gitara. <laughs> No teraz mamy ostatni etap, bo odpowietrzanie. Stacja płucząca w ruchu. Ja już sobie kocioł odpowietrzyłem. Wtedy miałem po prostu to na odwrót. Tak idzie w kocioł. A jak zamienimy, to tak idzie w instalację. W zasadzie wraca z instalacji. I teraz myślę, że za jakieś 5-10 minut powoli graty można składać i będziemy mieli tutaj finito, przynajmniej z tą robotą. Dobra. Instalacja odpowietrzona, praktycznie narzędzia spakowane.
Kocioł chodzi, powietrza nie słychać, więc jeszcze zostało nam uruchomienie go i w zasadzie wszystko. Także ja Ci dziękuję za uwagę. Jakbyś potrzebował solidnie wykonanej instalacji, to napisz, jeżeli jesteś ze Śląska. Dalej niestety nie jeździmy niż 30 km od Katowic, ale mieszkałbyś w pobliżu i byś potrzebował takich usług instalacyjno-serwisowych, to polecam się. A Tobie życzę wszystkiego dobrego i cześć!